Witam serdecznie wszystkich systemowców już na wieczór, na dobranoc. Życzę Wam spokoju i wewnętrznego, i zewnętrznego, bo życzyć sobie trzeba zawsze cały czas samego dobra, bo dobro promieniuje. Tak samo i zło promieniuje. Jeśli będziemy mówić tylko źle, to sprowadzimy to zło, bo będziemy źle wychowywać innych, złe przykłady dawać i to zło jakby powróci. Będzie nas atakować. A jeśli będziemy mówić dobre rzeczy, piękne, mówić poezją, ale jednocześnie widzieć ostro ten świat i to wszystko, to wtedy przychodzi mądrość i dajemy dobry przykład innym. I to jest właśnie ta droga, o którą nam chodzi, aby dawać dobry przykład. Ojciec Pio też mówił, że każdy ma prawo do szczęścia, że ma być lepiej, a nie gorzej. Więc róbmy wszystko, stwórzmy takie uchwały, ustawy państwowe, które będą służyć, takie prawo, które będzie służyć. To, co ojciec mówił o prawie, że prawo nie po to jest, żeby ludzi potępiać, tylko żeby ułatwiać życie. A te, w tej chwili prawo unijne jest tak robione, aby właśnie męczyć ludzi i zniewolić poprzez różne przepisy, kontroli, cały czas kontrola przez internet, przez różne rzeczy, że nie będzie można mówić, bo oni muszą wiedzieć, co ty myślisz i o czym mówisz. Więc to jest jeszcze gorzej niż za komunizmu, tak szczerze mówiąc, bo za komunizmu można było i Wolnej Europy, chociaż skryjomo, ale posłuchać trochę, czy Głosu Ameryki z dziadkiem słuchałem. Mój dziadek brał udział w dwóch wojnach, bo go zmusili. Więc y, dawajmy dobry przykład. To jest najważniejsze. Myśleć pozytywnie. Nawet jak jest źle, to myśleć pozytywnie. Wiemy, że jest źle w naszym rządzie, że rząd jest do niczego, właściwie do skasowania wszyscy. I trzeba jakby techniczny rząd albo coś innego wymyśleć, byle nie ten rząd, bo ten rząd jest po prostu okropny. Okropny. Nienawidzi innych i chciałby tylko ich prześladować. Dlatego trzeba, jak mówię, dawać dobry przykład mądrością, nie nienawiścią. Wszystkich musimy kochać, czy z bliska, czy z daleka. I Tuska też trzeba kochać, bo przecież to też jest dusza, która musi się zbawić. Ale na razie o zbawieniu to on zapomniał. Bodnar tak samo zapomniał. To są tylko profesorki, którzy nie mają nic wspólnego z duchem. Wszystko robią przeciw duchowi. Dlatego trzeba organizować system.